Zobaczmy. Ciekawe, ile będzie canceli B1, pewnie dużo. <clears throat>
Et qui es-tu au juste?
Mapa dość korzystna w sumie dla obydwojga. Tu obydwie postacie mają co nieco ruchów, które ładnie zrobią Floor Bursta. I zaczynamy z grubej rury.
Yeah, no.
O, No tak, to jest sidestep Lili w tej grze. Jeszcze jaki Reline nastąpił pozycyjny z tego Martin Horna. B3-2 jaki mixa.
No kamerzysta od Miyazakiego, nie?
Tak, lubi szaleć. Tak, jakby powolutku dziaby.
I znowu!
Ta, na Lili nie można już sobie tak pozwolić. W tej części jej sidestep jest w stanie wyciągnąć z wielu tarapatów. Mamy hit, mamy plus.
I DF1, myk.
Klasyczny low, mid, mix. Zgadnij bądź zgiń. <clears throat> O, ciekawa decyzja.
Nieukarany power crush.
Myślę, że był nastawiony, że bardziej wymanewruje jakiś string jak DF1-2, pewnie dlatego tak.
Rzut na dwójeczkę.
Jakie oki? Jest free pick. Duck jab do skontrowania. Kratki, ale tutaj ładnie.
Jest.
Jest srogi damage.
Mnie ciekawe, czemu Gerber nie robi follow-upa z kombosem? Czemu tutaj nie idzie to w ogóle?
Jeżeli tu jest kombos, to pewnie dlatego, że ściany się obawiał może. Nie wiem, czy to nie prowadzi właśnie tylko do Low Strike'a?
Ale to jest straszna presja w wykonaniu Marliego.
Jakby nie patrzeć, za długo pozwolisz Lili, to zacznie się miksować.
I mamy pistolety. O, i wake up!
Drugi koniec mapy.
3 plus 4.
Ale dokańcza string, nie wiadomo.
No tu też mógł już.
Czy myślę o O!
Rzut na dwie ręce, wyrwany.
My tu gadu gada, tutaj przełamany chwyt, jest hit i co będzie? Czy jest atak?
I zablokował cierpliwie.
Nie! Wyczekane. Ale ściana!
I jeszcze WS4.
Właśnie, stara dobra ściana of Axis. Dlatego zawsze warto rage w takiej sytuacji. Minus 7.
I to co jest się...
Dużo wymanewrowania. Teraz jest dość spore ryzyko. Patrzmy, jak to jest zrobione. Czy jest wola? Nie. Mamy 2-2, ładnie spaniszowane. I mamy.
I zwykły rzut i jeszcze boom.
Lecimy na księżyc. Szybko wykończony smashem.
No i koculek.
Tutaj zdecydowanie. No widać po prostu siłę sidestepu Lili.
Nie poznaje Gerbera. Albo po prostu Marli jest taki mega dobry.
O! To będzie
Je, właśnie. Okanjaba wlazła.
arena. Zobacz. Jak nam tu się sprawdzi Feng?
Pozdrawiam Karadolfa. Okanjaba. <laughs>
To będzie 3-3. Ciekawy, DB3? Nie.
Ładnie tu kucnięte. WS1-3.
A tutaj Gerber. O!
I jest, Tio.
Ciekawe. Bardziej go testował podczas tego 1-1-3 niż starał się blokować.
Oj, będą obrażenia, będzie ściana, będzie bolało.
Tak. Czy będzie presja?
I jest kolano, DF1 i znowu barek.
Tak. B3. Lód i DB3.
I DF3. Presja bezczelna, obrzydliwa, bo to Fengoza.
Zobaczmy. O, Kempo od razu zaczyna sytuację.
I Kempo 1. Czy Kempo 2.
B3. 2, masz rację.
O, hopki. FF4-3.
Uhu. I jaki mix-up? Piękny blok, ale niestety pani tego prześlizguje się, matko jedyna.
DF4-3-2. I Naked, czy podcina. I mamy ścianę. I jest. Co tam jest?
Jest setup. Był gotowy.
Co tam się stało? Ale on to zrobił?
Piękne użycie setupu. To teraz.
To wyglądało, jakby, wiesz, on dropnął combo, a nie, tylko pod buchem wziął z tym.
Nie, nie, nie. Te kolanka. Te kolanka, widzisz kolanka, to wiesz, że na 90% szans musisz zostać na ziemi.
Mamy te, Okanjaba było i pary.
Tak. Sabaki, ale znowu DF3, nie ma to jak bezpieczny mid launcher.
A, sięgło do ściany.
To teraz będzie kolejny presja.
Podcina Tio i DF1.
Musiał coś zrobić, a niestety. No, tutaj bardzo dobrze wygląda dla Gerber.
O, spóźnił Barek, a mógł F3-4. Hopki.
Być może, ale jakby nie patrzeć, obydwaj panowie są dość dzicy, więc żaden z nich nie jest na nic w 100% gotowy i właśnie nie wiem, czy go nie zabił, zanim stał się unblockiem.
Ukarany. CH i DF1. F1. I...
Chyba go złapał na czymś. No, a 2, co teraz? Próba Sabaki.
No, no.
Dokończony string, voila. Co dalej? DF1. Powolutku dziobie Mati. Backturn mix-up. Dobry punish. Ale tutaj Power Crush trzyma chyba.
Hopki! Jest to ostatnia szansa.
Zobaczmy, nieco krótsze combo. Czy będzie użycie?
UF3, Heat Burst.
Tak, oczywiście.
Jeszcze raz UF3, Barek i będzie ściana.
To pod ścianą wszystko, bez mix-upu. Nie no, tu trzeba Mariego w pełni zrobić. Pamiętajmy, to jest tylko minus 15, co w takim stresie, jak nie jesteś w 100% gotowy, do powodzenia.
Szacun.